Cześć wszystkim, z tej strony Mateo i ze względu na to, że dzisiaj mamy święto w Stanach, także rynki dzisiaj, że tak chodzą, konsolidują w jednym range'u, nie dzieje się nic ciekawego, to nagram Wam film, czego się spodziewam na ten tydzień, ponieważ w tym tygodniu mamy fajne trochę wydarzeń, tam w środę mamy spotkanie Fedu, w czwartek znowu są jakieś wydarzenia, także może być dzisiaj fajnie, ten tydzień może być ciekawy i w końcu może się wydarzyć to, na co większość z Was, że tak powiem, tutaj czeka, jeśli chodzi o indeks. Dobra, więc zapraszam do oglądania. Zaczynamy od DXY. DXY zaliczył tutaj, zwróćcie uwagę, że zaliczył mój poziom z interwału miesięcznego na spadki. I teraz ja, że tak powiem, czekam na to, co oni tutaj, że tak powiem, pokażą. Ok, możemy, że tak powiem, grać od strefy, po wybicie płynność jedna pozycja. Później od strefy do strefy druga pozycja i stąd znowu wykonał się spadek. Jednak długoterminowo na razie, na dzień dzisiejszy ja nie jestem w stanie tutaj na dolarze Wam określić kierunku, ponieważ na razie trend tutaj wzrostowy, czyli wszystkie strefy wzrostowe trzymają w górę i tutaj dochodzimy do mojego istotnego miejsca, czyli do miejsca z interwałów wyższych, miesięcznych i ta strefa tutaj może spowodować większe spadki i może spowodować to, że dolar się będzie osłabiał i będzie spadał po wywalniętego liquidity, po walniętego liquidity i tego całego liquidity, które mamy tutaj, a docelowo nawet do tego miejsca. Czyli to jest takie miejsce, co może takie coś wykonać. Ale jeśli ta strefa zostanie pokonana, a na razie jak obserwuję na to, jak tu się ta struktura, że tak powiem, wygląda, to ona nie do końca wygląda w taki sposób, jaki bym chciał zobaczyć. I jest jeszcze prawdopodobieństwo z tego miejsca, gdzie jesteśmy tutaj, że rynek wykona ruch wzrostowy i dalej będzie rosnął, że dalej będzie rósł i że ta strefa tutaj, to miejsce tylko i wyłącznie wykonało nam korektę i będziemy lecieć dalej wyżej po zebranie liquidity z samego szczytu. Nie? Oczywiście to jest jeszcze, że tak powiem, za wcześnie, żeby targetować to miejsce, ponieważ żeby myśleć w ogóle o tych cenach, to musimy najpierw tą strefę pokonać i tutaj będzie dla mnie informacja, więc ja na co ja tutaj czekam? Albo na to, aż cena rozwali mi to, zejdzie niżej i na korekcie ja będę wchodził w pozycje krótkie i ciągnął w dół i będę grał na osłabienie, albo jak cena mi podleci z tego miejsca, gdzie jesteśmy teraz do góry, pokona mi tą strefę i jak mi tą strefę pokona, no to ja będę targetował po prostu wyżej i będę szukał pozycji długich. Dopóki cena jest w tym miejscu tutaj, czyli nie określiła do końca, czyli tutaj trend jest wzrostowy, struktura jest wzrostowa i dopóki cena mi tutaj nie złamie tej struktury wzrostowej, to ja nie mogę rozgrywać pozycji krótkiej. Nawet jeśli jesteśmy w najmocniejszej strefie, najmocniejszej kresce, jaka może być. Nie. Każda kreska, każda strefa jest do rozjechania i musimy czekać na informację, na to, aż się struktura zmieni i dopiero wtedy atakować pozycję, po prostu pozycję i mówić, w jaką stronę dolar będzie rósł. Na razie ten spadek, który tutaj widzimy, jak ja wchodzę sobie na interwały mniejsze, właśnie na 15-minutowe, piątki, godzinówki, to ten ruch, który się tutaj wykonał, no nie wygląda na razie, że tak powiem, obiecująco na spadki i bym się nastawał bardziej na górę. Ale to mówię, to jeszcze za wcześnie, trzeba po prostu obserwować. Jeśli chodzi tutaj o Nasdaqa, w tamtym tygodniu mówiłem Wam, że spodziewam się tego, że jesteśmy bardzo blisko, że tak powiem, szczytu. No? Że być może to jest już nasz szczyt i Nasdaq wyrysował w taki sposób ten szczyt, że już nie ma potrzeby, żeby cena tutaj wracała. Nie? Więc to może być nasz szczyt długoterminowy i możemy się już budować w dół, nie? Możemy się budować w dół i zrobić większą korektę na indeksach, taką, o której wy wszyscy tutaj czekacie, bo jak tam z wami rozmawiam, czy to na Discordzie, czy obserwuję jakiś sentyment ogólnie na rynku, to wszyscy shortują, wszyscy mówią, że już spadnie, kiedy to spadnie, rynek rośnie, a oni shortują. Nie, czekamy właśnie na informacje, na to, że aż wykres pokaże karty i powie nam, ok, że ta przewaga na wzrosty jest już coraz słabsza i że przewaga przechodzi na stronę shortu. I ja tutaj widzę pierwsze przesłanki, czyli wydrukowanie się nam szczytu, czyli w taki sposób się wydrukował ten szczyt, że mogę uznać, że to jest ten już docelowy szczyt. Dostaliśmy mocny zjazd, korektę. Widać, że ten ruch tutaj był korekcyjny. Dojście tutaj do mojej kreski, która ma za zadanie spowodować spadki i podczas tutaj właśnie piątkowych, że tak powiem, wydarzeń dostajemy mocny zjazd tutaj w dół, nie? Zahaczamy tutaj o naszą strefę popytową, tutaj RJ.
I wykonał się ruch wzrostowy. Później pod koniec piątku znowu spadliśmy. I dzisiaj ze względu na to właśnie, że są te święta w Stanach, to mamy taki range tutaj boczny, nie? Czyli praktycznie nie ma nic ciekawego tutaj do rozgrywania. I tutaj osobiście interesowałoby mnie cały czas, tak jak wam mówiłem na czwartkowym live, że to jest mój target, nie? Że tu jest mój magnesik dla ceny i tutaj cena będzie po prostu dążyć. Ja uważam, że w tym tygodniu, że tak powiem, no to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tutaj dojdziemy. No i uważam, że to będzie, że tak powiem, no pewniaczek, że tutaj cena zleci, nie? Że ten poziom zostanie po prostu wybity w tym tygodniu. W tamtym tygodniu, jak byliśmy, załóżmy tutaj w czwartek, to mówiłem, że jesteśmy bardzo wysoko i nie wiem, czy to zostanie wybite, ale że jeśli nie zostanie wybite, to zaczną ten ruch, a później będą kontynuować w następnym tygodniu do tego miejsca, nie? Także jak tutaj to rozegrać? Ja się spodziewam tego. Dzisiaj myślę, że to nie jest dzień na nagranie jeszcze shortów, bo jesteśmy właśnie, że tak powiem, w konsoli i chciałbym zobaczyć tutaj jeszcze taki range po prostu cały dzień i jutro jeszcze raz wybicie szczytu, jeszcze raz wybicie tych stop lossów stąd i ja tutaj będę interesował się między właśnie tym miejscem a tym miejscem tu, żeby znaleźć setup, znaleźć takie miejsce po prostu do przyłączenia się na te shorty, nie? Także ja tutaj będę patrzył i myślę, że na pewno to rozegram, że będę chciał zaatakować właśnie pozycje krótkie właśnie do tego miejsca. Nie? Fajnie tutaj ruch można złapać, tak powiem, i ten 1% na cenie do złapania, także jest okazja, nie? Czy spadniemy dużo niżej? Jest szansa, bardzo duża szansa, że już się ten spadek rozpocznie, ponieważ ten szczyt, jaki został tu wyrysowany, świadczy o tym, że może to być nasz szczyt. Oczywiście, żeby jakby wyznaczyć ten szczyt długoterminowy, to jest bardzo ciężko. Bardzo ciężko jest go złapać, ponieważ ten szczyt jest tylko jeden. Ja nie mam nigdy do końca pewności, czy my jeszcze raz nie podlecimy i jeszcze raz go nie wybijemy, nie? Bo na przykład jak zwrócimy uwagę na S&P, to ten szczyt, który tutaj wyrysowali, nie wygląda, że tak powiem, tak pięknie jak tutaj Nasdaq, nie? Czyli Nasdaq, jak wam mówiłem, że to uważam, że to jest szczyt, a tutaj S&P jeszcze nie jestem do końca przekonany, ponieważ ten szczyt nie został tak wyrysowany, jednak ze względu na to, że długo obserwuję te wykresy, zdarzają się od czasu do czasu takie sytuacje, że zostawiają taki szczyt, nie? Więc mogą zostawić, jednak mam to z tyłu głowy, że jest jeszcze jakaś szansa, że oni zrobią jeszcze raz ATH, ale i tak już jesteśmy blisko spadków i te spadki się, że tak powiem, rozpoczną. Zwróćcie uwagę, że na Nasdaqu to miejsce tutaj, które mnie interesuje, czyli moje tutaj POI.
Na S&P jest tutaj, czyli tutaj mamy dużo większy ruch. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy na Nasdaqu tutaj zrobiliśmy mocny spadek, a tutaj zrobiliśmy delikatny spadek. Nie tak duży jak na, że tak powiem, Nasdaqu. Mi się wydaje, że wynika to z tego, że ten szczyt jest tak wyrysowany i wielu traderów jeszcze gra w górę, żeby to wywalić, nie? Także tutaj się, że tak powiem, to rozstrzygnie. I tak, uważam, że ten dołek tutaj w tym tygodniu zostanie walony na 80-90%. Wątpię, żeby on tak tutaj zostawili te dołeczki. Uważam, że to jest raczej niemożliwe. Ale to jest mój target. To jest mój target. Tutaj oczekuję, że cena do tego miejsca tutaj dojdzie i będę chciał tutaj również się przyłączyć w te shorty. W jaki sposób? Będę czekał na to, aż cena podleci wyżej. W tym miejscu, co jesteśmy tutaj, jesteśmy w naszej strefie podażowej i może się już odbyć. Zebrali liquidity, doszli tutaj do naszej strefy i może się stąd już wykonać ruch spadkowy. Jednak ja jeszcze, że tak powiem, chwilę na to poczekam, ponieważ w tym miejscu również mamy tutaj naszego NWOG-a i on również będzie powodował jakiś ruch, że tak powiem, wzrostowy, więc ja bym chciał, żeby cena dała reakcję, spadła, wybiła płynność i po zebraniu płynności zrobiła ruch wzrostowy i tutaj się przyłączać po prostu w pozycje krótkie po wywalenie tu. Tu jest też fajny ruch do złapania, także będę się na to, że tak powiem, czaił w tym tygodniu, nie? Także obserwuję wykres i czekam na informacje i na jakiś setup, który się wyrysuje w moich jakby godzinach, bo każdy ruch po liquidity nie wykonuje się w byle jakim czasie. Wszystko jest dokładnie zaplanowane, jeśli chodzi o algorytm, nie? Także to też trzeba będzie właśnie na to zwracać uwagę. I teraz tak, chciałbym, żeby jeszcze Nasdaq, jeszcze S&P wybił ten szczyt. Chciałbym, że rzeczywiście, żeby jeszcze podlecieli, ale no ze względu na to, że Nasdaqa nie widzę podbicia szczytu, to to może właśnie zostać w taki sposób, jak zostało tutaj wyrysowane, nie? Także to też trzeba będzie, że tak powiem, poczekać na to. No i ten tydzień to wyjaśni. Moje nastawienie jest w dół. Ja już Wam mówiłem w tamtym tygodniu, że zmieniam nastawienie i jestem bardziej prospadkowy niż prowzrostowy. I szukam bardziej setupów po prostu na shorty. Tak jest moje nastawienie do grania. Dobra, chodźmy tutaj na ropkę. Na ropce. Zwróćcie uwagę, że ja już tutaj od dłuższego czasu Wam mówię, że to całe liquidity, ta strefa jest tutaj do wzięcia i to moje liquidity tutaj sobie zaznaczę, to jest mój target i ja chcę go złapać. Czekam po prostu cierpliwie na to, aż wyrysuje mi się tutaj setup na spadki. Jak mi się on wyrysuje, ja będę, że tak powiem, mocno tutaj ładował.
I teraz tak, zwróćcie uwagę, że jak sobie wejdziemy na mniejszy interwał, to zrobiliśmy tutaj spadek i doszliśmy do naszego BPR-a. Wykonał się ruch wzrostowy i zwróćcie uwagę, jak ten ruch wzrostowy się wykonał. Tworząc nam tutaj trendline liquidity. W tym miejscu utworzyło nam się equal low. Tutaj ruch, który mamy teraz, również jest, że tak powiem, słaby. Ruch, korekta, ruch, korekta, tworzący bardzo dużo liquidity, co mi się bardzo podoba. Nie dość, że mamy moje nastawienie z wyższych interwałów jest takie, że cena tutaj dąży do tego miejsca, to jeszcze lokalnie również nam się tworzy bardzo liquidity, bardzo dużo liquidity, więc ja się spodziewam, że będzie tutaj dynamika, będzie spadek i będzie mocny ruch spadkowy. Ale żeby się to wykonało, ja jeszcze nie otwieram już tutaj pozycji, tylko cierpliwie czekam. Tutaj również wielu ludzi się ze mną zgodzi, że pieniądze na giełdzie idą od niecierpliwych do cierpliwych, nie? I to się każdy zgadza, ale większość ludzi myli pojęcie cierpliwości na giełdzie. Cierpliwość na giełdzie ma być w taki sposób, że my obserwujemy wykres i cierpliwie nie otwieramy pozycji, tylko cierpliwie czekamy na moment, kiedy się ruch wykona. A większość ludzi wchodzi w pozycję i cierpliwie czeka, aż oni wyjdą na plusie. I nie wiem, shortują tutaj, shortują tutaj, shortują tutaj, shortują tutaj i w końcu jak im zacznie spadać, to zaczną zarabiać. Nie, to nie jest cierpliwość. Nie o taką cierpliwość chodzi, żeby zarabiać na giełdzie. Nie, my mamy cierpliwie czekać na to, aż setup się wytworzy, aż świeczki nam pokażą to, ok, zmiana z trendu, trend chce spadać i dopiero wtedy shortować. Także ja tutaj oczekuję i ten setup tutaj na ropkę musi się wykonać, że tak powiem, w tym miesiącu, czyli w lutym świeczka miesięczna musi się zamknąć poniżej tego poziomu, poniżej 78-75. Jeśli się to wykona, super, nastawienie na spadki i dostaniemy mocny zjazd tutaj, nie? Więc ja osobiście tutaj czekam, tutaj mam powiadomienie ustawione, bo ja chcę wybicie tego liquidity. Być może dojście jeszcze do tej kreski, albo tutaj do equilibrium. Jak dojdziemy do tego miejsca, to ja tutaj, już mówię, obserwuję mocno i będę siedział i patrzył, żeby złapać ten setup, bo jeśli tu mi się wykona setup i ja go złapię, to będę mógł śmiało ciągnąć pozycję, bo tu jest naprawdę duży ruch wzrostowy, spadkowy do zgarnięcia, nie? Nawet można sobie otworzyć tutaj pozycję, jednak ja i tak, że tak powiem, zalecam, że tak powiem, poczekać na mniejszym interwale niż otwierać tak duży stop loss, ponieważ przy tak dużym stop lossie zdecydowanie otwieramy małą pozycję, bo możemy się spodziewać dużej straty. W momencie, kiedy mamy małego stop lossa, że tak powiem, ustawionego, to to ryzyko do zysku jest zdecydowanie większe, nie? I zdecydowanie możemy zaryzykować większe pieniądze i fajnie na tym zarobić. Także takie jest moje nastawienie. Ja czekam w tej granicy 80-82 i wtedy po prostu mocno atakuję pozycje krótkie żeby złapać ten ruch, nie? Ja się mówię, na tą ropkę tutaj przyczaję, nie? Dobra, i ostatni mój walor, który Wam chcę tutaj omówić, to jest Bitcoin. Tutaj zwróćcie uwagę, że ja Wam mówiłem o tym liquidity tutaj, że mnie interesuje. I tak samo tutaj jest na Bitcoinie. Oj, przepraszam, na Bitcoinie mamy to liquidity, czyli to jest mój targecik, który mnie tutaj interesuje na długi termin i chciałbym, żeby cena tutaj zleciała. I jaki ja mam tutaj pomysł? Zwróćcie uwagę, że interwał miesięczny musi się zamknąć poniżej tej kreski, czyli to jest moje jakby założenie. Nie? Wykonaliśmy tutaj ruch spadkowy, cena doszła tutaj do poziomu, że tak powiem, wzrostowego, podlecieli do góry i zwróćcie uwagę, jak oni tutaj kreują ten ruch do góry. Bardzo słabo, widzicie? To jest taka struktura właśnie, która nam pokazuje, że my chcemy tutaj spadać, nie? Tworząc nam bardzo dużo płynności, bardzo dużo kasy, więc ja jestem nastawiony spadkowo. Czego ja bym się tu spodziewał? Ja bym się tutaj spodziewał przede wszystkim w pierwszej kolejności ruchu wzrostowego, dojścia tutaj do tej strefy i stąd spodziewam się, myślę, że w środę może być jakiś ruch spadkowy, ale nie mogę, że tak powiem, od razu stawiać na to, że my zlecimy bardzo nisko, że my zlecimy do tego miejsca, ponieważ to jest kawał ruchu, nie? Rynek może zrobić, że tak powiem, ludzi tutaj w bambuko, czyli dotknąć strefy, wykonać ruch spadkowy, zebrać płynność i załóżmy gdzieś tutaj, w tym miejscu, wykonać jeszcze raz jeden szczyt, nie? Na 55, 56, tutaj gdzieś do tego miejsca i stąd dalszy ruch spadkowy, dalszy ruch spadkowy do tego miejsca, czyli taki jest mój scenariusz na długi termin tutaj na Bitcoinie. Ostatnio Wam analizowałem Bitcoina, to mówiłem Wam o tym miejscu tutaj, że stąd oczekuję spadków. Tutaj w tym miejscu Wam dokładnie mówiłem, że jest koniec i stąd oczekuję wzrostów, jednak te wzrosty, jakie ja tutaj oczekiwałem, to ja oczekiwałem, że te wzrosty dojdą do tego miejsca i stąd się wykona spadek. To się akurat nie zrealizowało. Tutaj jakbym to rozgrywał, to bym zaliczył stop lossa. I ruch, jak wybił tą strefę, gwałtownie zaczął tutaj rosnąć po prostu dalej. Więc ja taki mam scenariusz tutaj w głowie. Podbicie do tej strefy, zejście w dół, zebranie płynności, następnie ruch wzrostowy i jeszcze raz w dół, nie? Tutaj ważną kreską jest dokładnie to liquidity, które jest. Jeśli tutaj podbijemy do góry, oni mi zlecą i stąd nie będzie reakcji i zlecimy jeszcze niżej, O, to już się mogę zastanowić, czy oni wybiją jeszcze raz ten szczyt, czy już nie będą spadać w dół, nie? Także ten scenariusz również będzie trzeba obserwować i ja nie widzę, jak ten ruch się tutaj wykonał. Ja mam plan w głowie i dopiero jeśli rynek będzie, że tak powiem, realizował mój plan, to ja wtedy gram. Wtedy wchodzę w trady, wtedy wkładam w pieniądze, biorę po prostu na swoje barki ryzyko. W momencie, kiedy ja mam w głowie jakiś plan i rynek nie idzie po mojemu, czyli nie porusza się w taki sposób, jak ja, że tak powiem, tutaj planuję, no to ja nie chcę tego rozgrywać, po prostu będę tracił, nie? Tak samo tutaj, ja stąd chciałem rozgrywać pozycje krótkie, ja nie wchodzę tutaj w pozycję, tylko czekam na zmianę struktury. Nie ma zmiany struktury, to nie wchodzę w pozycję, bo jestem w błędzie. Moja strefa została rozjechana. I tak samo tutaj. To jest, że tak powiem, mój plan, jaki chcę zobaczyć, czyli ruch do góry, spadek, ruch do góry, spadek. Jeśli się takie coś będzie realizowało, ja będę grał. Jeśli się wykona ruch wzrostowy, spadek, to ja ewentualnie tutaj rozegram shorta i wtedy nie będę myślał o dalszym ruchu wzrostowym. Czyli wszystko na podstawie tego, jak się rynek wykreuje, to ja będę miał, że tak powiem, takie spostrzeżenie, co dalej. Nie? Także tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w czwartkowym live'ie, nie? Bo czwartek znowu trening na żywo, pokazuję, jak pracuję na żywym rynku z rynkiem, jak szukam okazji, kiedy wchodzę w pozycję. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na ten live i zobaczycie, jak pracuję po prostu z wykresem, nie? Także do zobaczenia, zostawcie lajka i suba, trzymajcie się, cześć!